Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj przyjrzymy się takiej postawie, którą ja nazywam trąby bez dźwięku, albo <laughs> takich ludzi nazywam trąbami bez dźwięku. To są osoby, które bardzo dużo mówią, obiecują, narzekają, dyskutują, ale nigdy nie przechodzą do żadnego działania. Najczęściej krytykują, jak to źle jest w kościele, ale sami nie kiwną palcem, żeby było lepiej. Opowiadają, jakie to mają wielkie plany, ale nigdy, nawet w najmniejszym stopniu ich nie realizują. No, krzyczą głośno o zmianach, ale u innych, bo sami siebie nie zmieniają. Tymczasem Biblia mówi jasno, by nie być taką trąbą bez dźwięku. Biblia mówi tak: nie, nie miłujmy słowem i językiem, lecz czynem i prawdą. Czytamy o tym w pierwszym liście Jana w trzecim rozdziale. Takie trąby bez dźwięku, takie przykłady trąb bez dźwięku mamy oczywiście w Biblii. Na przykład faryzeusze nauczali innych, czasami nawet dobrze, ale sami nie żyli według własnych zasad. Mamy ludzi, którzy wołają Panie, Panie, no ale Pan Jezus im odpowiada, nigdy was nie znałem. No i mamy tych, którzy słuchają słowa, ale go nie wprowadzają w życie. Apostoł Jakub nazywa ich zapominającymi słuchaczami. Znajdziesz to w liście Jakuba w pierwszym rozdziale. Bóg nie chce pustych słów. Bóg chce owocu. Zobacz sam, jak wiele i jak mocno Biblia mówi o takiej postawie. Do faryzeuszy Pan Jezus mówi bardzo mocne słowa, znaczy o faryzeuszach, że mówią, ale nie czynią. Że oni uczą innych, jak żyć, ale sami nie stosują się do własnych nauk. Że nakładają ciężary na ludzi, ale sami nie chcą ich nosić. No i że są duchowi tylko na pokaz, ale w ich sercu brakuje prawdziwej wiary. No i to są właśnie takie trąby bez dźwięku. Chcą uczyć innych, nakładać ciężary i uchodzić za takich duchowych, ale tylko na pokaz. Pan Jezus do tych trąb bez dźwięku, kiedy mówi, że nigdy ich nie znał, no to nie chodzi mu o to, że mamy coś mówić, ale chodzi o to, że mamy coś robić. Wielu ludzi, a zwłaszcza takie trąby bez dźwięku, myśli, że ich duchowe gadanie robi wrażenie na Panu Bogu, ale On patrzy na serca i czyny, nie na słowa.
Jakub do tych, którzy są tylko słuchaczami słowa, mówi, że nie wystarczy słuchać kazań, nie wystarczy czytać Biblii, nie wystarczy mówić amen. Trzeba coś z tym wszystkim zrobić. No, dlaczego w takim razie tak łatwo stać się trąbą bez dźwięku? No bo słowa są zawsze łatwiejsze niż działanie. Można mówić, że się zmieni coś, niż faktycznie to zmienić. Generalnie lubimy, jak nas słuchają. Lubimy, a wręcz uwielbiamy mówić o swoich planach, no bo to daje nam takie chwilowe poczucie satysfakcji. No i oczywiście strach przed odpowiedzialnością, bo jeśli zaczniemy coś robić, to może nam nie wyjść, a jeśli tylko mówimy, no to nie ponosimy żadnego ryzyka. Ale Pan Jezus nie powołuje nas do takiej postawy. On powołuje nas do bycia Jego naśladowcami. On powołuje nas do tego, by przestać tylko mówić, a zacząć coś robić. Nie czekać na idealny moment, ale zrobić choćby mały krok dzisiaj. Po drugie, Pan Jezus y, mówi do nas przez swój przykład, żebyśmy zaczęli od rzeczy, które mamy pod kontrolą. Że jeżeli mówimy, trzeba więcej się modlić, trzeba więcej działać, to zacznijmy sami więcej się modlić i więcej działać, a nie czekać na innych. Dlatego, że innych często nie mamy pod kontrolą, okoliczności często nie mamy pod kontrolą, ale siebie i swoje działanie zawsze pod tą kontrolą mamy. Pan Jezus uczy nas, by nie szukać wymówek, by nie szukać i nie zasłaniać się na przykład brakiem czasu albo trudnościami, albo że inni nie robią. To wszystko to są wymówki. No i Pan Jezus powołuje nas do tego, by nasze życie mówiło głośniej niż nasze słowa. Jezus nie mówił tylko pięknych rzeczy. On działał i tego samego oczekuje od nas. Więc, kochani, nie chodzi o to, jak pięknie mówimy. Chodzi o to, czy naprawdę żyjemy tym, co głosimy. Biblia mówi, że po owocach ich poznacie. Nie po słowach, nie po obietnicach, nie po krytyce, nie po zrzucaniu winy, nie po narzekaniu, ale po owocach. Więc zacznijmy działać już dziś. Niech Twoje i moje życie stanie się głośniejsze niż Twoje i moje słowa. Samych wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro i bądź trąbą, którą Pan Bóg zagra wspaniały dźwięk.